Robicie zdjęcie?
Boziu, Boziu, Jezusie, chłopacy, módlmy się. Ojcze, Matulko.
Ameno, ameno.
Objawi się, objawia się. Matula przychodzi. Toż to dzieciątko Jezus. Dzieciątko. Buzie widzę w tym tęczu. Chłopacy. Chłopacy.
Ameno, ameno.
Boże kochany. Toż to Bozia przychodzi do mnie, matko. Kocham cię, mamu. Matko. Maryjo, kocham cię. Bóg, objawienie. Objawienie, zobaczcie. Bóg się objawił.
I cyk do DJ Palesajda.
On istnieje. On istnieje. Toż to Bóg. Zobacz. Buzię widzę w tym chmurzu.
To jest dziadko, teraz ma podbite oko. Ale błyski te chmury się ruszają, co nie z oczu, a z ust.
Znika. Znika. To koniec objawienia. Boże. Zdrowaś Maryjo. Łaski pełna.
Ameno, ameno.
Chłopaki, idziemy do kościoła.